Dzień dobry. Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na filmik, czy zrywać pomidory, kiedy idą zimne, chłodne dni pod koniec września, czy już na początku października. Jeśli jesteś ciekawy, co mam do powiedzenia, zapraszam na odcinek. Jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jest już druga połowa września i zaczynają przychodzić na Śląsk bardzo chłodne dni. Chłodne dni i zimne noce. W dzień ma być dziesięć jedenaście stopni, w nocy poniżej pięciu, pięciu na plusie. Ale to już są temperatury, kiedy pomidory nie rosną, kiedy pomidory słabo dojrzewają i kiedy cierpią. W związku z tym mamy jedno wyjście. Oczywiście mówię o pomidorach, które rosną pod chmurką, czyli bez osłon. Nie o tych, które są w szklarni czy w tunelu z poliwęglanu. Bo pomidory w tunelu z poliwęglanu mają jeszcze dobre warunki. Zawsze możemy delikatnie zamknąć dół. Możemy wykonać właśnie taką czynność, jeśli już jest dość zimno, że zamykamy z jednej i z drugiej strony właśnie te drzwi w tych dwóch trzecich wysokości, a tutaj tą przestrzeń, ten wywietrznik, można tak powiedzieć, zostawiamy otwarty, żeby był przewiew, żeby jednak ta wilgoć stąd miała jak wyjść. Ale dzięki temu zamknięciu troszeczkę możemy spowodować podwyższenie temperatury, nie taki całkowity przewiew, no bo jednak jak już jest chłodno, no to trochę warto o to zadbać, bo po to też mamy taką szklarnię czy tunel. Ale wracając do pomidorów pod chmurką, chcę Wam tylko pokazać jeszcze, jak u mnie wyglądają. Dla przykładu Wam pokażę, co się dzieje przy takich temperaturach, różnicy temperatur. Zobaczcie, bardzo mocno pomidory pękają. Bardzo mocno. W tych pęknięciach oczywiście w bardzo krótkim czasie może dojść do takich zakażeń grzybicznych, takich chorób różnych i wtedy te pomidory nam zgniją i nic z nich nie będziemy mieli. Już jest takie pęknięcie, to nawet w domu niebezpiecznie przetrzymywać, praktycznie by trzeba było go skonsumować, takiego pomidora. Bardzo mocno też pękają pomidorki te małe, te koktajlówki. Oczywiście nie wszystkie odmiany, ale tak Wam pokażę, zobaczcie. Tutaj ten Black Cherry, pęknięcia na jednych, na drugich. To powodują różnice temperatur. Tutaj całe grono jest popękane, całe, każdy pomidorek jest pęknięty. No już to trochę nieestetycznie wygląda i też należałoby to teraz już praktycznie skonsumować, zjeść. Te żółte, cytrynek groniasty jest troszeczkę odporny, chociaż też nie na tak, nie na taką skalę. Zobaczcie też pęknięcia.
No i co teraz zrobić? Mamy takie wyjście, że zostawić na krzakach, tak, bo one myślimy, że jeszcze dojrzeją, te, te zielone, albo zerwać i pozwolić im dojrzeć w domu. Tak jak powiedziałem, te zdrowe pomidory będą dojrzewały spokojnie w domu u Was na parapetach, w skrzynkach tekturowych, w szafkach kuchennych, w jakiejś piwnicy ciemnej o temperaturze zbliżonej do pokojowej, oczywiście żeby nie była za niska. Z tymi pękniętymi radziłbym Wam coś zrobić. Jeśli możecie je przetworzyć, to byłoby dobrze, a jeśli chcecie ryzykować i próbować, żeby dojrzewały jeszcze na parapecie, to też możecie. Jeśli macie ich niewiele, to jak najbardziej możecie spróbować. Gdyby coś się z nimi działo, no to wtedy je przetworzyć czy, czy zjeść. Zerknijmy jeszcze sobie na inne moje pomidory. Zobaczcie, jeszcze pięknie zaowocowały, ale mają już małe szanse na to, żeby dojrzeć. Te pomidory zostały ogłowione, a mimo wszystko wypuszczały następne pędy. Więc tutaj też oczywiście to zostało przegapione, to też miało być ogłowione, ale takich kwiatów nie mam wiele, bo tak jak mówię, pomidory zostały ogłowione w odpowiednim czasie, potem jeszcze poprawiane te ogławianie, po to, by te owoce, które są na tych krzakach, w miarę zdążyły dojrzeć. Ale jak widać, jeszcze jest bardzo dużo zielonych pomidorów. Zielonych bądź takich zapalonych jak te, one się robią takie białawe, czyli zapalone, tak się mówi potocznie. I teraz gdyby warunki pogodowe były jeszcze fajne, gdyby ta końcówka lata była słoneczna i nie było takich zimnych dni, zapowiadanych zimnych dni, to pewnie bym w ogóle się nie zastanawiał, zostawiłbym ich na krzakach, one by spokojnie jeszcze dojrzewały do może i do połowy października. Ale jeśli te warunki się tak zmieniły i zapowiadają takie właśnie temperatury prognostycy, że ma być poniżej pięciu stopni na plusie, no to istnieje ogromne ryzyko, że te pomidory po prostu mogą się zniszczyć. Bo pomidor w okolicy zera stopnia to już praktycznie możecie go wyrzucić. To jest z mojego doświadczenia, Wam mówię, a przy pięciu stopniach, no to on już też tylko będzie ledwo wegetował. Pojawiły się oczywiście jakieś choroby, takie alternariozy, bo to jest objaw alternariozy na liściach. Dokładnie o tej chorobie to mówiłem w którymś z filmików. No ale mimo wszystko jeszcze te pomidory żyją. Ja Wam tutaj chodzę i pokazuję, jak to wszystko wygląda. No ale pęknięcia są na prawie każdych pomidorach, a szczególnie na tych, które mają do tego predyspozycję. No tutaj bardzo mocno, tutaj każdy pomidor tej odmiany, ja jej nie będę uprawiał w następnym roku. Lucky Tiger, ładna odmiana, może tylko jeden krzak, ale bardzo dużo jest zniszczonych tych pomidorów.
Ze względu na pęknięcia. Bardzo mocno pękał, nawet w szklarni. Taka odmiana skórka nie wytrzymała, szybko przybiera może na masie. Możecie przy okazji zobaczyć, że mój ogród warzywny jeszcze funkcjonuje. Pewnie u Was też, bo te warzywa, które nie boją się takich lekkich chłodów, marchewki w ogóle, selery, pory, buraki, to są warzywa, można powiedzieć, jesienne. Ale pomidor lubi słońce, lubi pogodę, więc te warunki mogą mu nie odpowiadać. Więc zastanówcie się, co chcecie zrobić. Zdecydujcie, czy u Was, jeśli już idą zimne dni, bo to może być na przykład już potem październik. W październiku będziecie podejmować decyzję, czy nie warto zerwać i te parę owoców, które macie, czy, czy więcej, żeby dojrzewały w domu czy w piwnicy. To taki filmik przypomina, przypominający, zwracający uwagę na to tym, którzy rozpoczęli swoją przygodę z pomidorami w tym roku i jeszcze je mają na krzakach. Zajrzymy jeszcze teraz do tunelu foliowego, w którym też pomidory świetnie sobie radzą. Okazuje się, że końcówka im służy lepiej, można powiedzieć, niż początek sezonu. Zobaczcie, tych pomidorów jeszcze jest wiele nalepionych. Oczywiście mniej pękają. Praktycznie są takie pęknięcia, ale na pojedynczych owocach. Ale tak mają się świetnie. Papryki również. Papryka również ładnie rośnie i ta zielona, i inne. Ogórki sałatkowe, zobaczcie, zbieram do dzisiaj. Krzaki chore zostały wyrwane, które dostały tej zarazy ziemniaczanej. Szybko zareagowałem. Jeszcze zajrzyjmy do tunelu z drugiej strony. Zobaczcie, jak tutaj jest wiele owoców, ale te, tak jak powiedziałem, warunki są dużo lepsze do uprawy pomidorów. Chociaż nawet chcę Wam pokazać, jak ta odmiana Lucky Tiger pękają te owoce. I dla tych, którzy oglądaliście film o tych takich guzkach, takich wypustkach tutaj i różnie pisaliście, że to jest jakiś rak bakteryjny, nerkoza łodygi, to chcę Wam pokazać, że w tym wypadku miałem rację. Udało mi się stwierdzić, że to są tak zwane korzenie przybyszowe, bo zobaczcie, nic temu krzakowi nie dolega w drugiej połowie września, owocuje pięknie. No to te korzonki przybyszowe są takie odmiany, które właśnie takie coś mają, takie szczoteczki się tworzą. Ale to było na jakimś filmiku. Myślę, że to wszystko w tym filmiku o tym, żeby ewentualnie zerwać pomidory i zostawić ich do dojrzewania w domu, kiedy przychodzą chłodne, deszczowe i zimne dni, już praktycznie jesienne. Dzięki za uwagę, zapraszam do kolejnych filmików. Do usłyszenia, do zobaczenia.